Siema YouTube, ja nazywam się Adrian Wdowek, a to jest moja kryptosfera. Witam w kolejnym filmie. Dzisiaj weźmiemy sobie na tapetę sieć Arbitrum. Pokażę Wam, w jaki sposób wykonuję pierwsze z bodajże 8 czy też 7 zadań pod airdrop ich NFT. Chcę tylko powiedzieć, że na wykonanie tego pierwszego zadania mamy czas do 27 czerwca, czyli w momencie chyba, kiedy oglądacie to wideo, jest jeszcze 2 dni bodajże. Chcę powiedzieć jeszcze, że do wykonania tego zadania będziemy potrzebowali Ethereum, czyli nie jest to zupełnie free, nie korzystamy z testnetów, które są darmowe i możemy korzystać z kraników. Będziemy musieli tutaj mieć pewien wkład własny w postaci Ethereum. Także nie przedłużając, zapraszam do wideo. No dobra, ruszamy. A więc pierwszą rzeczą, którą musimy zrobić, jest dodanie sobie sieci Arbitrum do naszego MetaMaska. Wchodzimy na stronę chainlist.org, link do strony będzie w opisie pod wideo i wyszukujemy na tej stronie sieć Arbitrum. Mamy Arbitrum One, klikamy Connect Wallet, a potem klikamy Add to MetaMask. Automatycznie dane sieci nam się uzupełnią. Switch Network i już jesteśmy na Arbitrum. Teraz pierwsze zadanie polega na tym, że musimy przesłać przy pomocy jednego z mostów Ethereum na Arbitrum. W tym celu wchodzimy sobie w stronę galaxy.eco, również link będzie w opisie. Klikamy opcję Enter the Odyssey i wybieramy jeden z mostów, które są dostępne poniżej w liście. Ja wybiorę sobie Rango. Tutaj wyskoczyła mi informacja, że mamy czas do 27. Dobra. I teraz tutaj mamy link do Rango Exchange. Wchodzimy na stronę, łączymy swój portfel z Rango, MetaMask, klikamy zezwolenie na połączenie z Rango. Dobra, portfel jest połączony. Tutaj w zakładce Swap wybieramy sieć Ethereum. Mamy dostępne asety. Naszym asetem, który będziemy wymieniać, jest Ethereum. Następnie chcemy to zbridge'ować na sieć Arbitrum i znowu aset, który chcemy zbridge'ować, to znowu jest Ethereum. Ok, więc nie ma tutaj minimalnych wymagań, jaką ilość Ethera musimy przesłać, więc u mnie będzie to bardzo mało, no bo prawdopodobnie to mi tam zostanie. 0.0.01.
Opłata, którą muszę zapłacić, to 2 dolce. Biorę to na klatę. Confirm swap. Potwierdzamy w MetaMasku transakcję. Ok, a więc w tym wideo to by było na tyle. Pokazałem Wam, w jaki sposób dodać sieć Arbitrum do MetaMaska, w jaki sposób można przy użyciu Rango Exchange dokonać swapa na sieć Arbitrum. No i tyle. Czekamy. Pamiętamy, że mamy czas do 27, czyli jeszcze kilka dni. Ta seria będzie kontynuowana w następnych tygodniach, kiedy będą wychodziły następne zadania. Z mojej strony na dzisiaj tyle. Widzimy się następnym razem. Do zobaczenia. Cześć.